Siemanko kochani, deser Monte na pewno wszyscy znacie, lubią go i dorośli, i dzieci. Natomiast ja dzisiaj pokażę Wam wyjątkowo prosty przepis na taki deser Monte, oczywiście w wersji keto i to wyłącznie z 5 składników. I do naszego keto Monte będziemy potrzebować 300 gramów serka skyr, 30 gramów orzechów laskowych, naszą keto kokainę, czyli erytrytol, 2 łyżki mleka i kakao ciemne. Zaczynamy od dodania 2 łyżek erytrytolu do naszego serka skyr. Następnie 2 łyżki mleka i całość dokładnie mieszamy. Następnie połowę naszego kremu musimy odłożyć do osobnej miseczki, bo jak wiemy, monte jest dwukolorowe. Teraz do połowy naszego kremu wsypujemy 30 gramów orzechów laskowych i jedną taką konkretną łyżkę kakao. Uzbrajamy się w blender i wszystko blendujemy. I teraz nie pozostaje nam nic, jak tylko wziąć przezroczystą, ładną szklankę. No ja akurat mam taką od whisky i nakładamy najpierw warstwę ciemną do połowy szklanki. Ciemną warstwę przykrywamy kremem jasnym. Wierzch naszego keto monte przyozdabiamy jeszcze troszeczkę kakao i kilkoma orzechami laskowymi w całości. I tak właśnie, kochani, prezentuje się moje domowe keto monte. Jak sami widzieliście, przepis szalenie prosty, wyłącznie 5 składników, kilka minut roboty i macie pyszny, ketogeniczny deser. Nie takie chemiczne, dosładzane coś, jak widujecie w sklepach. Polecam, zróbcie go swoim bliskim, na pewno Wam zasmakuje. Dziękuję, że obejrzeliście do końca, zostawcie subskrypcję i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, hej!